Za chwilę dowiesz się, jak przedłużyć bezpieczeństwo Windows dziesięć na rok za darmo, bez kupowania Windows jedenaście. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Dzisiaj obgadamy, co Microsoft właśnie zrobił, a konkretnie jak możesz dostać rok darmowych poprawek do Windows dziesięć. Posłuchaj, Microsoft zrobił coś, co naprawdę może Ci się przydać, zwłaszcza jeśli nie chcesz albo nie możesz przesiadać się na Windows jedenaście. Otóż od teraz możesz mieć darmowe poprawki bezpieczeństwa dla Windowsa dziesięć aż do października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i to legalnie, bez kombinowania. Chodzi o tak zwane E S U, czyli Extended Security Updates. W tłumaczeniu na normalny język są to aktualizacje, które łatają dziury w systemie, żeby nie złapać wirusa, nie stracić danych albo nie paść ofiarą jakiegoś przekrętu online. Normalnie te aktualizacje miały być płatne, firmy miały płacić około trzydziestu dolarów rocznie za każdy komputer. Ale teraz Microsoft ogłosił, że jeśli jesteś zwykłym użytkownikiem domowym, to możesz dostać ten pierwszy rok zupełnie za darmo. I właśnie o tym zaraz Ci opowiem, jak to zrobić i czy w ogóle warto. No dobra, przejdźmy do konkretów. Jeśli korzystasz z Windowsa dziesięć i nie planujesz przesiadki na Windows jedenaście, to musisz wiedzieć, że czternastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku kończy się wsparcie. Być może o tym wiedziałeś, a jeśli nie, no to już właśnie wiesz. Po tym czasie system nadal będzie działał, ale nie dostaniesz już żadnych poprawek bezpieczeństwa. Czyli mówiąc wprost, komputer będzie działał, ale z czasem stanie się bardziej podatny na różne zagrożenia z sieci. I właśnie wtedy wchodzą całe te E S U, czyli przedłużone wsparcie. No a teraz najważniejsze, co musisz zrobić, żeby dostać ten darmowy rok poprawek? Microsoft daje trzy opcje, ale jedna z nich jest najciekawsza. I to właśnie ta darmowa. Wystarczy, że włączysz usługę Windows Backup i zsynchronizujesz swój komputer z kontem Microsoft. Mówiąc prościej, trzeba włączyć kopię zapasową ustawień i plików na OneDrive. Jeśli już masz konto Microsoft, czyli na przykład logujesz się mailem do systemu, to jesteś o krok bliżej. W ustawieniach systemu po prostu zaznaczasz, żeby kopia zapasowa była aktywna. Windows zacznie zapisywać Twoje podstawowe ustawienia, takie jak tapeta, hasła Wi-Fi, ulubione strony z Edge'a, no i kilka folderów do chmury. I teraz ważne, jeśli masz mało plików, to wystarczy darmowe miejsce w OneDrive, czyli pięć giga. Ale jeśli Windows będzie chciał zsynchronizować cały folder, dokumenty, pulpit, obrazy, a masz tam dużo danych, może Ci się wyświetlić komunikat, że brakuje miejsca i trzeba coś usunąć albo zapłacić za więcej miejsca. Więc warto najpierw ogarnąć, co tam siedzi i ewentualnie wyłączyć synchronizację niepotrzebnych rzeczy. No a kiedy to wszystko będzie gotowe, Windows sam to wykryje. Pewnie się teraz zastanawiasz, ok, Ale skąd mam wiedzieć, czy u mnie ta kopia zapasowa już działa? Czy wszystko mam dobrze ustawione? Czy muszę coś jeszcze włączyć? Już Ci pokazuję. Kliknij Start, no i wpisz kopia zapasowa i wybierz ustawienia kopii zapasowej. No i tutaj zobaczysz, czy jest włączona opcja tworzenia kopii zapasowej ustawień, aplikacji i folderów użytkownika. Jak widzisz, szewc bez butów chodzi, ja mam tutaj wyłączoną kopię zapasową. Dodatkowo kliknij ikonę chmurki OneDrive w prawym dolnym rogu koło zegara. Kliknij ustawienia. Tutaj zakładka synchronizacja i tworzenie kopii zapasowej. Zarządzaj kopią zapasową i zobaczysz, które foldery są zsynchronizowane, czyli pulpit, dokumenty, obrazy. Jeśli nic nie jest aktywne, to znaczy, że jeszcze nie korzystasz z OneDrive Backup. A to z kolei oznacza, że E S U może się u Ciebie nie włączyć automatycznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dlatego warto już teraz jak najszybciej to zrobić, żeby mieć potem święty spokój. Od lipca tego roku na niektórych komputerach system już zaczął wyświetlać komunikat z pytaniem, czy chcesz przedłużyć wsparcie. I tam właśnie potwierdzisz, że chcesz darmowy rok. Jeśli nie chcesz synchronizacji z OneDrive, to są jeszcze dwie inne opcje. Albo płacisz trzydzieści dolarów za rok, ale wiadomo, raczej nikt z domowych użytkowników tego nie będzie robić. Albo zdobywasz tysiąc punktów w Microsoft Rewards, czyli za korzystanie z usług Microsoft. Przykładowo może to być pobranie aplikacji Bing i wyszukiwanie w niej. Wówczas wtedy już dostajesz pięćset punktów. Oczywiście też są inne aktywności. Ale musisz wiedzieć, że to nie działa we wszystkich krajach. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to działa w Polsce i czy będzie miało większy sens zastosowania, więc nie będę się w to wgłębiać. A teraz ważna rzecz, której jeszcze nie poruszyłem. Co jeśli po prostu olejesz to sobie, to całe przedłużone wsparcie i nic z tym nie zrobisz? Czy komputer wybuchnie? No nie. Windows dziesięć dalej będzie się uruchamiał, działał, otworzy Ci wszystkie pliki, odpalisz przeglądarkę, uruchomisz drukarkę. Wszystko będzie wyglądało normalnie, ale przez jakiś czas. Problem zacznie się dopiero wtedy, gdy pojawi się jakaś nowa dziura bezpieczeństwa, na przykład w systemie albo przeglądarce. No i wówczas Microsoft już jej nie załata, ponieważ Twój system oficjalnie nie jest wspierany. No i wtedy możesz nawet nie wiedzieć, że masz problem. Twój komputer może działać, ale być częścią botnetu, czyli możesz kopać komuś kryptowaluty, albo ktoś może podsłuchiwać twoje dane logowania, bankowość, dosłownie wszystko. I ty nic o tym możesz nie wiedzieć, bo antywirus też nie daje stu procent ochrony. W dodatku niektóre programy, takie jak na przykład przeglądarki, z czasem przestaną wspierać Windows dziesięć. Już teraz Chrome zapowiedział koniec wsparcia dla starszych wersji Windowsa.
Więc może być tak, że coś nagle przestanie się aktualizować i wówczas nie odpali się aplikacja bankowa i tym podobne. Dlatego to właśnie te całe E S U, nawet ten darmowy rok, to moim zdaniem kompletne minimum, które warto ogarnąć. Nawet jeśli później chcesz przesiąść się na zupełnie coś innego, to ten czas masz na spokojnie na przygotowanie się do tego. Tutaj też warto wspomnieć, ta aktualizacja nie dodaje żadnych nowych funkcji. To nie jest nowy system, gdzie zmieni się wygląd ani działanie Windowsa. To po prostu taki zestaw łatek bezpieczeństwa. System nadal będzie wyglądał i działał jak teraz, ale dzięki temu będzie odporniejszy na nowe zagrożenia z sieci. No i jeszcze jedno, jeśli ktoś szuka dłuższego wsparcia niż rok, to można pomyśleć na przykład o wersji Windows dziesięć L T S C. Jest to taki specjalny Windows z dłuższym wsparciem, nawet do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Ale uwaga, jest jeden mały haczyk, to wersja raczej dla firm z licencjami na zamówienie, więc dla zwykłego użytkownika może być trudno dostępna, a kupowanie jej na lewo na znanych portalach, no to zawsze jest ryzyko. Jeśli z kolei chcesz całkiem się uniezależnić od Microsoftu, no to zostaje jeszcze Linux, na przykład Mint albo Ubuntu, albo coś w stylu Chrome O S Flex. Jest to taki lekki system od Google, który działa nawet na starszych komputerach, no ale to już temat na inny film. Ja co prawda nie jestem czynnym użytkownikiem żadnego systemu Linux, więc myślę, że użytkownicy tych akurat systemów, którzy z nich na co dzień korzystają, będą mieli więcej w komentarzach do powiedzenia niż ja. Na koniec jeszcze mam taką dobrą wiadomość dla użytkowników systemu Windows dziesięć, że będą oni mogli nadal korzystać z aplikacji pakietu Office przez kolejne trzy lata, ale nawet w tym okresie będą otrzymywać tylko aktualizacje zabezpieczeń zamiast nowych funkcji, poprawek błędów lub kompleksowe wsparcie techniczne. Jak widzisz, masz teraz szansę na rok pełnych poprawek bezpieczeństwa dla Windows dziesięć za darmo. Którą opcję wybierzesz, to ty sam będziesz wiedział najlepiej. Daj znać w komentarzu poniżej, co o tym wszystkim myślisz. Standardowo, jeśli materiał Ci się podobał, łapka w górę. Chcesz więcej takich treści, to zasubskrybuj mój kanał. No i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się, cześć!